Rock of Cashel to malowniczy kompleks średniowiecznych budowli sakralno-obronnych. Jest to jeden z najbardziej niezwykłych zbiorów sztuki celtyckiej i architektury średniowiecznej, które można znaleźć w całej Europie. Niestety do czasów współczesnych przetrwało niewiele obiektów z wczesnego średniowiecza. Większość to budynki z XII i XIII wieku. Najstarszym zachowanym elementem Rock of Cashel jest krzyż świętego Patryka pochodzący z V wieku naszej ery. W miejscu, gdzie kiedyś stał, koronowani byli władcy Munsteru, południowej prowincji Irlandii. Oryginalny krzyż stoi teraz w krypcie, natomiast jego pierwotne miejsce zajmuje dokładna replika pozbawiona tych samych zwietrzałych i odłamanych elementów co oryginał. Z kolei najstarszą budowlą, która przetrwała do naszych czasów, jest pochodząca z XII wieku okrągła wieża o wysokości prawie 30 metrów.
And followed with the wind till next we came
Okienka zapewniają widok na wszystkie strony świata.
across near Spancil Hill, delighted by the novelty.
Wieża została zbudowana metodą suchego kamienia, ale współcześni konserwatorzy zabytków ze względów bezpieczeństwa wypełnili część wieży zaprawą.
So often I have been, I thought I
Wejście do wieży znajduje się na wysokości prawie 4 metrów od poziomu gruntu. Było to podyktowane względami bezpieczeństwa.
It's the little stream of water that flows down Spancil Hill.
Największym z zachowanych budynków jest katedra Świętego Patryka. Jej budowę rozpoczęto w latach 30. XIII wieku. Początkowo miała powstać w stylu anglo-normańskim, z gotyckimi łukami i oknami. Ostatecznie zbudowano ją według własnego, rodzimego pomysłu.
The pride of Spancil Hill.
Charakterystyczny dla katedry świętego Patryka w Rock of Cashel jest ciąg lancetowych okien. Z kolei prezbiterium zdobią okna czterolistne. Wąskie okna pierwszego typu zostały zmniejszone w celu poprawy bezpieczeństwa. Mogły dzięki temu stanowić stanowiska strzeleckie w przypadku najazdu obcych wojsk. Charakterystyczne dla prezbiterium, jak i nawy głównej jest brak obejść bocznych. Sama nawa została skrócona. W wolnym miejscu zbudowano wieżę, która pełniła funkcje obronne i była rezydencją biskupa. W rezultacie nawa jest krótsza od prezbiterium. Nad nawą widać otwory po dźwigniach świadczące o istnieniu sali o drewnianej podłodze z wejściem od strony wieży. Bezpośrednie otoczenie katedry jest rajem dla miłośników celtyckich krzyży, stojących przy nagrobkach wielu pochowanych pod murami świątyni znakomitych osób.
W roku 1647 podczas irlandzkich wojen konfederackich Cashel został zajęty przez angielskich żołnierzy parlamentarnych pod dowództwem Murniego O'Briena. Irlandzkie oddziały konfederatów, podobnie jak kler rzymski, zostały tam zmasakrowane. Angielskie wojska splądrowały i zniszczyły wiele ważnych religijnych artefaktów. W 1749 roku główny dach katedry został rozebrany przez Artura Price'a, anglikańskiego arcybiskupa Cashel. Decyzja, która przyczyniła się do znacznej degradacji klejnotu irlandzkich budynków kościelnych, była krytykowana zarówno przez Anglikanów, jak i katolików. Dziś to, co pozostało z Rock of Cashel, jest przyciągającą tłumy atrakcją turystyczną.